Tak więc halo, cześć, witajcie, jestem PIXE, to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem znajdujemy się na stronie g4skins, na którym będziemy robić challenge od 7 zł do kosy. A jak to będzie wyglądać, dowiecie się już za chwilę, ale zanim przejdziemy do tego, klikacie sobie w ten plusik na stronie i w tym miejscu wpisujecie kod PIXE, dodaję wam to 5% bonusu do wpłaty, czyli na przykład przy wpłacie 100 zł dostaniecie 105 zł, no to 5 zł za friko. A my będziemy lecieć z challenge'em. Wpadłem na taki pomysł, żeby otwierać tylko skrzynkę USP, otworzymy tych skrzynek sobie 20, a potem będziemy ulepszać wszystko, aż nie zdobędziemy kosy. To jest taka skrzynka, że ona naprawdę potrafi dobrze dać, na przykład taki Neo-Noir to już jest mega, to jest praktycznie kosa. I jako że chcę otworzyć 20, to tak myślę po 4 skrzynki na początku będziemy lecieć. Po 4 skrzynki, więc lecimy z pierwszymi czterema. I chyba jest git. USP Cyrex, no nie, tutaj strata jednak. Cyrex nie jest taki drogi, jak myślałem. Więc lecimy z kolejnymi czteroma. Otwieramy tak 5 razy, więc jeszcze 3 razy zostały. Oj, tu słabo, tu na przykład słabo jest. Tu 15 zł straty, no lepiej niż poprzednio. Kolejne 3, no choć chciałbym, żeby chociaż jeden droższy uspik siadł. Jest Royal Blue, Royal Blue jest drogi, to będzie zysk. To prawda tylko 4 zł, ale zysk. Lecimy z kolejnymi czteroma skrzynkami i mamy Oriona Road Rush, kurde. 115 zł zysku. Patrzcie. Orion za 65, USP Road Rush za 63, Blueprint za 13, no i ten jeden tutaj taki odrzucony od społeczeństwa. Kurczę, ale siadło. A teraz otworzymy 2 razy po dwie. Ale tu mega siadło. Tutaj mega dobre procenty były. No tu słabo. To słabo wyszło. Patrzcie, wypadł ten, na którego jest 0,5% i ten, na którego jest 0,5%, więc no nieźle. Lecimy ostatnie dwa uspiki. I co dostaniemy? No, tak średnio bym powiedział, tak słabo. Więc lecimy teraz na... Tutaj jest upgrader. Dobra, tak więc teraz lecimy sobie z upgraderem, ale zanim to sprawdzę tylko, ile mamy tutaj razem. Sprzedaj wszystkie. Mamy 215 zł, a wydaliśmy 140, więc jest zysk już na sam początek. No i te tanie uspy, w sumie z tych tanich zrobię kontrakt, bo z tych wszystkich do złoty 40 kontrakt, bo tego nie chcę ulepszać. 6 zł dostajemy coś ciekawego, no ale za 4,50. Dobra, to już można będzie ulepszać. Lecimy tu. No i tu lecimy takie razy 2, czyli tu na 7 zł, na jakieś graffiti. Nie będę tego ruszać, wolę tak zostawić, więc lecimy. I pierwszy upgrade tak na styk, ale siadł, więc już jest proficik.
Lecimy z kolejnym. Tutaj mamy takiego uspika. Przestaję ulepszać, jak zostanie jeden skin, tak sobie postanowiłem. Albo może teraz będę co tak obracać, tak myślę, że to będzie lepsza taktyka. No po tej stronie też by nie siadło, więc jakby nie jestem smutny. Lecimy jeszcze raz. O, i siedzi, okej. Więc teraz obracamy z powrotem na stronę, na której byliśmy wcześniej, czyli tutaj. Stój! Uuu, ale na styk tu siadło. Ej, no słuchajcie, jak na razie upgrader fajnie daje, już kilka upgrade'ów siadło. Kolejny uspik i teraz obracamy. Jak siadło, to obracamy. Stój! Znowu na styk siadło. Ej, to jest taktyka, słuchajcie. Tu już jest 4,50, więc z tym lecimy na dziewiątkę. O, na takie szmaragdowe pręgi, więc teraz obracamy tak, o. I <laughs> siedzi znowu, ej. Jest git, tylko żeby nie zaczęło później palić, bo jak na razie się już zaczyna robić naprawdę ciekawy profit. To też na dziewiątkę obracamy. No tu by siadło, jakbym nie obrócił, to tu by siadło niestety. Więc bierzemy te dwa i to już w sumie, kurczę, na 11 powinno iść. Więc bierzemy 11, cyk, upgrade, uj, dobra, tu już dwa upgrade'y z rzędu spaliło. Ale wcześniej w sumie kilka upgrade'ów z rzędu siadło. To może, kurczę, o, na takiego gloczka w StatTraku. Upgrade, leć. No nie, ale z tej strony też by nie siadło, tak mi się wydaje. To jest tu, no to tu gdzieś to by było, też by nie siadło, więc teraz akurat nigdzie by nie siadło. Lecimy z tym na 11 zł, upgrade. Oj nie, tutaj już się robi nieciekawie, słuchajcie. Bo zaczęło mocno palić, to teraz na 14 zł. Cyk. Dobra, ten upgrade'ik siadł. Bierzemy te dwa, znowu na 14. Upgrade. I ten też siedzi, ok, dobra. Zaczynamy się odrabiać. Znowu na tego Famasa, ale teraz bym ustawił, kurczę, tak na dole. Tak myślę, nie całkiem tu, nie tu, tylko tak na dole. No nie gadajcie, serio. Chociaż i tak teoretycznie z moją taktyką to teraz powinno być tu. Aha. No to spoko, no. To już jest na 15 zł robione. Troszkę więcej, niby niewielka różnica, ale niekiedy takie procenty mogą zadecydować. Ustawię to jakoś tak.
Już się bałem, że tak to leci i tu się zatrzyma to, co ja przesunąłem, ale na szczęście nie. Tu jest ósemeczka, więc to już na 16 zł. Szczerze to nie wiem, czy teraz wyszedłem na plus na upgrade'zie, czy na minus. Ła, po co ja to ruszyłem, kurczę. Mogło być, ale nie jest, bo przekręciłem. To już leci na 18. Upgrade. No nie, kurczę, spaliło niefajnie, to już mi się nie podoba. To lecimy na 27, jakoś tak mniej więcej powinno być. No i teraz tak tutaj kurczę leciało, więc teraz tu będzie. No nie, oj, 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 tu nie fajnie się już robi. To na 28. No nie, znowu spaliło. Patrzcie jak na styk. Oj, bo się chyba zaczyna już robić nie profit. Proszę. Nie wierzę. Zobaczcie to. Przecież tu... Jestem skłonny za chwilę do tego, żeby obrócić tą stronę na tym upgraderze. Bo kurczę, pali. Dobra, siadło. Siadł ten upgrade. To na 3 dyszki już. No też nie siedzi. Ogarnąłem już chyba, kiedy ten upgrader siada, a kiedy nie. Dobra, biorę... Oj, tu już gruby upgrade, słuchajcie, to już chyba na 60 zł leci, jak się nie mylę. No tak, na 59 powinno być. Więc kurczę, myślę, że to tak ustawię i upgrade. Ja cię... Jakbym tego nie ruszył, to bym przegrał, nie? Wydaliśmy 140 zł, więc jesteśmy na plus jednak, bo tu już widzę, że jest 220. No ale do kosy jeszcze brakuje, do kosy jeszcze brakuje. A w każdym momencie może zacząć palić. Tak leciało po tej prawej stronie, więc ja coś czuję, że teraz poleci tu. Dobra, siedzi. Mamy już 120 zł jeden skin. To już będzie lecieć na 127. I tu bym ustawił, kurczę, tak o może. Oj, nie, nie będzie. Za mocno zakręciło. Ktoś mi właśnie suba dał w trakcie nagrywania odcinka, więc jeśli to oglądasz, to dzięki. 130. Lecimy. I proszę bardzo. Ui, tu już nie siadło, kurczę. Ostatni skin nam został. I tego już trzeba lecieć na 240. Nie wiem, ile najtańsza kosa tu kosztuje. Tu już gdzieś powinny być kosy. 270, czyli mamy 38%.
Kurczę, może zaryzykuję na tą kosę, wiecie? Ustawiam na maksa tutaj i lecimy. Ja wierzę, że to się może udać. I bardzo proszę, niech siądzie, challenge będzie udany i będzie mega. Lecimy. Stój! Nie! Spaliło. No nie. No to słuchajcie, lipa wyszła. No to mogę ulepszyć, kurczę, na 0,70. Już myślałem, że siądzie. No niestety, słuchajcie, byliśmy mega blisko tej kosy. Już mieliśmy tak czy siak ogromny profit, ale niestety się nie udało. Tak więc cóż, ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych. Naura.